Siemano, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla wpłacających z kodem Mieczyk. Jeden ticket równa się 10 zł wpłacony z kodem Mieczyk. Macie tutaj dwa piękne skiny, to taki dodatkowy giveaway, mało osób bierze udział, także powodzenia. No i tutaj macie jeszcze większy giveaway, dorzuciłem wam tego właśnie skina M4A4 Cesarz. Tutaj mamy jeszcze Code Red, czyli Desert Eagle, Chantico's Fire, taki digielek, taka temu kału. No i dodatkowo jeszcze takie właśnie piękne skiny dla aktywnych widzów, także wszystko macie wyjaśnione w opisie. Jeśli chcecie wziąć udział, no to wystarczy lajkować, subskrybować, no i komentować odcinki, także powodzenia.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem Mieczyk dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
No i dodatkowo tutaj mamy jeszcze tutaj jedną emeczkę, czyli dodatkowy giveaway. Tu już wystarczy wpłacić z kodem Mieczyk na stronce csgoskins, nic nie musicie klikać. No i jeśli wygracie, no to skin pojawi się automatycznie w waszym ekwipunku. Dzisiaj lecimy z Rattles Case'em na Jester Mode, taka również nietypowa trochę skrzyneczka, dawno jej nie otwierałem, także lecimy. No miejmy nadzieję, że ten Jester Mode tutaj dużo namiesza, no i było bardzo blisko, żeby wypadło nam ten Huntsman Knife Crimson Web. Ale dostajemy 18 zł, także nasza droga do miliona, no niestety, ale coraz bardziej się oddala. Musimy znaleźć tutaj jakieś ciekawe skrzynki, które przyniosą mi profit, no i spróbujemy tutaj sobie na buście otworzyć sobie po trzy skrzyneczki, takie właśnie tańsze skrzynki po 20 zł. Także zobaczymy, czy one tutaj również mogą coś nam fajnego sypnąć. No i już widzimy właśnie po pierwszym kliknięciu, że mamy profit na poziomie 60 zł, także do 3 razy sztuka zobaczymy, co tutaj nam będzie sypać. No i zobaczcie, kolejna tutaj Chantico's Fire, no i Point Disarray, także znowu będzie tutaj zwrocik, no i nawet zarobek na poziomie 20 zł, także Summer Case'ik jak na razie bardzo ładnie daje. Jeszcze tutaj, no już lata nie mamy, także Summer Case'ik zaraz chyba powinien znikać ze strony, aczkolwiek no oby tutaj trwał jak najdłużej. No i 8 dyszek z ostatniego trzeciego kliknięcia. Ulepszamy Duck Case'a, tutaj jedna skrzynka już 42 zł, no i łącznie wyjdzie to tyle samo za te trzy skrzyneczki, czyli 126 zł. Zobaczymy, która skrzynka jest lepsza, czy Summer Case'ik, czy Duck Case'ik. No jak na razie chyba tutaj Duck Case'ik wysuwa się na delikatne prowadzenie. Druga tutaj szansa, no i znowu Leaded Glass, tutaj Dead Ratorek, także coś tam wpada, jakieś skinki w miarę ciekawe tutaj lecą. Znowu na proficie 4 zł, także na proficie, także lepiej już niż Summer Case'ik, no i do 3 razy sztuka, czy będzie również tak tutaj pięknie? No już tak pięknie tutaj nie będzie. No i tak samo jak Summer Case'ik zabrało nam za trzecim razem, także lecimy po prostu na kolejną skrzynkę, już tutaj cena się zwiększa praktycznie do 200 zł.
za trzy skrzyneczki, także już lepsze skiny mogą nam tutaj polecieć. Ocean Driving, chociaż ten 157 byłby tutaj droższy niż te właśnie trzy skiny za 163 zł. Dobra, oczywiście lecimy do trzech razy sztuka, takie trzy szanse. No taką tutaj podjąłem taktykę, także mam nadzieję, że ona nam tutaj wypali, no i coś ciekawego nam jeszcze rzuci w tym odcinku, no bo niestety, ale nasz tutaj balans schodzi do 1800 zł, także niestety zniżamy się ciągle w dół. No tak nie powinno to wyglądać. Myślę, że powinniśmy coś tutaj zaraz zmienić, ale jest to przedostatnia skrzyneczka już na teście, na tych boostach, no może jakaś koska jeszcze tutaj poleci, no ja jeszcze tutaj mam naprawdę nadzieję, że coś ciekawego tu poleci, ale csgoskins no chyba ma tutaj inne plany co <laughs> do mojej rozgrywki dzisiaj. No i nie chcę już tutaj G2A Case'ik się podzielić profitem z tej skrzyneczki, aczkolwiek tutaj no ten Neo Noir byłby droższy. Te trzy skinki na pewno byłyby lepsze, no i może by przyniosły profit, ale niestety tak tutaj nie wychodzi. Tutaj już trzy skrzynki są warte 300 zł, także będzie to 900 zł za trzy kliknięcia. No musimy tutaj liczyć naprawdę na dużego farta, żeby się odkuć, no inaczej zostaniemy praktycznie z zerem. 120 zł z 300, no nie jest to najlepsza tutaj kwota. Drugie kliknięcie Chrome Cannon, jeden skinek czerwony wypada za 260 zł, no i on tutaj nam jeszcze ratuje dupę. 284 zł, no i ostatnie tutaj kliknięcie już tej skrzynki, no i potem lecimy na bitwy. Nie ma co otwierać normalnych skrzynek, no bo nie chcą one nam tutaj nic ciekawego sypnąć, także trzeba zmienić taktykę, no i iść na bitewki. Tutaj 210 zł, także wbijamy do ziomeczka Kakashi Pompa, także tutaj widz chyba Isamu X Pompy. No ja również kiedyś byłem również jego widzem, ale od jakiegoś czasu go już nie oglądam, no bo nie jest to content, który trafia w moje gusta. 201 zł z tej bitwy, także no nikt nie wygrał, bot Michael wygrał stratę na poziomie 10 zł. Tutaj 47 zł, low case'iki na Jester Mode. No low case'iki tutaj najlepszy skin jest niby AWP Harris za 33 zł, także no lepszy tutaj był ten indirect case'ik na pewno. Już tutaj Ave Maria ziomeczek płacze, aczkolwiek nie ma co płakać, dokładnie tak. My damy mu tutaj emotkę, żeby się uśmiechnął, no i żeby liczył na swojego farta, no bo to jest najważniejsze, no trzeba tutaj liczyć na to, że wygrasz, no i takie same skiny nam tutaj poleciały, aczkolwiek Ave Maria dostał lepszy stan, także raczej chyba on wyciągnie tą bitewkę, aczkolwiek tutaj prawie go dogoniliśmy, no i ostateczna skrzynia będzie rozstrzygająca, no i wygrał tutaj Ave Maria 104 zł, także uśmiechniemy mu się, on tutaj niby płacze, ale ja wiem, że w głębi duszy on jest tam zadowolony jak małe dziecko. Dobra, tutaj kurczę, no była ciekawa bitwa, mogliśmy do niej wbić, ale zrobimy ją sami, po prostu zrobimy sami. Wąski do nas wbił, także chyba ziomek, z którym już wcześniej jakieś potyczki tutaj mieliśmy na CSGO Skinsie, kojarzy mi się ten jego nick, Wąski, także chyba, ale zmienił chyba, o kurde, co tu się stało, Wąski!
Ja pierdzielę, wąski 1200 zł, zobaczcie, wbił na stówkę. No ja nie wierzę, co to się odwaliło, to naprawdę jeszcze raz chyba zrobię taką samą bitwę. No bo kurde, no nie spodziewałem się tego, no rękawice, no i kosa wpadły tutaj do wąskiego, także no naprawdę graty mordo, no nic tutaj nie mogę więcej powiedzieć, wypłacaj po prostu sobie te skiny, no i ciesz się życiem. Dzisiaj myślę, że już dzień do końca, znaczy do końca dnia ma już tutaj dzień zrobiony, no i będzie na pewno chodził z uśmiechem od ucha do ucha, no tutaj kurczę fajny skin, ale znowu wpada on na konta Botarosso, no tym razem mogliśmy już brać tryb klasyczny, nie underdoga, no i by było tutaj zwycięsko. Tutaj jakieś duck case, także może jeśli on tutaj nie będzie odpalał... O, Murloc, to jest taka gra również z dzieciństwa, takiego tako żabo się chodziło, nie wiem, czy ktoś pamięta, to może napisać. Myślę, że całkiem spoko ta gierka była. Aczkolwiek my tutaj musimy dodać coś ciekawszego. Nie możemy tutaj dostawać niestety już skrzynek na Jester Mode, no bo wiecie, jak to się właśnie nam zakończy. Dodamy tutaj Duck Case'a, jednego z boostem, jednego bez boosta, także taka bitewka za 151 zł na 4 osoby, no tryb standardowy, no tym razem już zmienimy na ten tryb standardowy. Trzeba trochę tutaj pozmieniać, no bo nie można cały czas grać na jednym trybie, no bo wtedy stronka ci to zapamięta, no i będzie ci cały czas dawała, wiecie, przegrywać, no niestety tak mi się tutaj przynajmniej tak wydaje. Nie wiem, czy tak jest, może klepię tutaj farmazony 3 po 3, ale lubię po prostu sobie czasem pogadać, także wiecie, jak jest. No i tutaj wpada Imperial Dragon 2000 w stanie Factory New dla Botarosso, Aizen, aczkolwiek go wyprzedzę tutaj z pompą, no i my również go wyprzedzamy tutaj M3, M4 Chantico Fire, także cały czas ktoś tutaj się wysuwa na prowadzenie, no jest naprawdę tutaj zacięta bitwa, aczkolwiek już myślę, że tą bitwę wygraliśmy. Dokładnie tak, tutaj jeszcze Bot Rosso nam stówkę dowalił, Bot Adrian także 483 zł ze 150, no bardzo ładnie nam wyszło. Tutaj myślę, że jest właśnie ciekawa bitwa, no i wąski czeka już tylko na nas, no i dodał bota. On wie, że z nami można tutaj naprawdę sporo zarobić, no i chyba tak się tutaj stanie, aczkolwiek to będziemy tym razem my. No, wąski niestety przegrałeś, było blisko o 9 dyszek tylko przegrałeś, ale 930 zł wpada do mnie, także odkuwamy się. No byliśmy już przy zerze, ale jednak można się tutaj odkuć ze wszystkiego. Tutaj bitwa na 20 skrzynek, także no nie spodziewałem się, że aż tyle skrzyneczek tutaj będzie, ale myślę, że będą one w miarę spoko. Dawno nie robiłem tutaj takich dłuższych bitewek, także jedną taką bitwę możemy również przeżyć. Są to skrzynki bez boosta, żadna tutaj nie jest na Jester Mode, ani nawet zboostowana, także ziomeczek chyba tutaj Ali lubi tutaj klasykę po prostu. No i zobaczymy, czy ta klasyka mu się tutaj opłaci. No jak na razie delikatne prowadzenie, tylko o złotówkę było po naszej stronie, ale już Ali zdobył tam skinka 3 złote droższego, także tutaj będzie chyba bitwa naprawdę do samego końca. Są tutaj skrzyneczki również eventowe, M4 case'y, AWP. Szkoda, że nie ma tutaj żadnego AK-47 case'a, bo myślę, że on również ma potencjał tutaj, żeby sypnąć jakieś fajne skinki, ale nie ma co narzekać, nie ma co narzekać, na pewno myślę, że z tej bitwy wyciągniemy ponad 200 zł na luzie, no bo jeszcze zostało nam 10 skrzyneczek, a mamy 120 zł, także ponad tutaj połowę tego, co wydaliśmy na tą bitwę. Już tylko stówka nam została, żeby dobić tutaj do końca, no i AWP Adhery w stanie Minimal Wear. No wcześniej ona była warta jakieś 15 zł maksymalnie, teraz zdrożała dwukrotnie, także no kto ją miał, kto ją zatrzymał lub nakupował, no to może się tylko cieszyć, no bo jednak jest to fajny, spory zarobek razy dwa mieć proficik, no to kto by tak nie chciał. No i lecą ostatnie 5 skrzyneczek. Zobaczcie, no wyprzedzamy tutaj w miarę sporo tego Aliego, aczkolwiek Ali zaczął trafiać coraz to lepsze skiny, no i goni nas, naprawdę goni nas tutaj w bardzo szybkim tempie. Jest już tylko przewaga 17 zł, no i już tą przewagę właśnie nadgonił, no i Ali nas wyprzedza, także będzie tutaj rozstrzygająca ostatnia skrzynka. Znowu my wysuwamy się na prowadzenie, no i M4 Case'ik zadecyduje, no i on decyduje, że wygrywamy jednak ostatecznie tą bitwę. 504 zł, także zostajemy z 1700 zł. Tutaj jakaś bitwa jeszcze na 7 skrzynek, także ostatnia jeszcze w tym odcinku, tak na szybko tutaj wbiję. No i mam nadzieję ogólnie, że odcinek się wam podobał tutaj z bitewek w drodze do miliona. No mam nadzieję, że wszystko było pięknie, no i miałem nadzieję również, że zdobędę jeszcze tutaj sobie wygraną w tej ostatniej bitwie, ale Skal myślę, że ma tutaj inną opinię. No i już wytropił sobie dwa Cyrexy, aczkolwiek Redline'ik jeden tutaj wleciał na nasze konto. Myślę, że możemy jeszcze powalczyć tu do samego końca, aczkolwiek no Kumicho Dragon 87 zł, no myślałem, że jest to mniej troszeczkę warte. No i mamy Electric Hive'a z bardzo taniej skrzynki, no i wyprzedzamy na sam koniec tutaj Skala, no i dobijamy jeszcze proficikiem, także 800 zł na sam koniec, 2173 zł zostaje nam. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam miłego dnia, siemano.